Listek Elf ze Stuttgartu. Dzisiaj wycieczka rowerowa, dlatego jestem tak ubrany. Mam tutaj czarny kask, ciemne okulary, czarne myśli, czarny aparat, czarny statyw, czarny rower, wszystko czarne oprócz butów i spodni. Ja też nie jestem czarny, jestem białym człowiekiem. Tak mi się powiedziało. No więc przyjechałem dzisiaj na rowerze, ponieważ jest niedziela, a w niedzielę jeżdżę na rowerze. W sobotę, piątek, czwartek, środę, wtorek i poniedziałek też jeżdżę na rowerze, ale niedziela jest w pewnym sensie szczególna, ponieważ mogę jeździć na rowerze w tym czasie, kiedy normalnie w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, nie licząc świąt ustawowych i kościelnych, jestem w pracy. Nie tylko ja lubię w niedzielę wychodzić na okoliczne wzgórza, pola winne, parki i działki. Lubią to też robić tutejsi mieszkańcy. O, królik. Więc chciałem nadmienić, że tutaj u nas, w okolicach Stuttgartu, jest w końcu sierpnia bardzo ładnie. Szczególnie wtedy, gdy świeci słońce, tak jak dzisiaj. Dzisiaj jest ponad 30 stopni, dlatego wycieczka rowerowa jest bardzo miła, jedzie się cały czas w słońcu. Słońce jest paliwem dla człowieka, które umożliwia zdobywanie gór. Jestem full spocony, cały mokry, płynę, wypiłem już litr wody i jest mi dobrze. Jeśli kogoś dziwi, że przy 30 stopniach na dworzu noszę tą opaskę na szyi, to jest dlatego, że nabawiłem się zapalenia ucha. Tak mi wiało do ucha, jak jeździłem na rowerze, że ucho nie wytrzymało. Powiedziałem dość, zapalam się, wpuszczam bakterie, bakterie, zapalenie, antybiotyk, tydzień zwolnienia, nie chcę więcej, noszę opaskę. Wino dojrzewa. Koniec sierpnia to jest czas dojrzewania wina, we wrześniu będzie winobranie. Już wino jest w kolorze wina, przestało być zielone, stało się bordowe, a może nawet niebieskie, a może nawet fioletowe, zwał jak zwał, jest w kolorze wina. No, liście zostały zielone, jeszcze nie są żółte, żółte będą w październiku, wtedy będzie też bardzo odlotowo, ponieważ każdy gatunek wina, o ile zieleń wina, zieleń liści wina jest mniej więcej taka sama, o tyle na jesień każdy gatunek wina inaczej się żółci. W związku z czym te pola winne przestają być takie jednoznacznie zielone, tylko zaczynają się być bardzo kolorowe. Jedne są bardziej zielone, drugie są bardziej czerwone, inne są bardziej żółte i tak dalej, i tak dalej. O, jedzie samochód.
Pani przejechała małym samochodzikiem, białym. Stąd tam. No ale póki nie ma jesieni, to tutaj w sierpniu zostało nam podziwianie tych pięknych pól winnych i używanie tych ścieżek, które są pomiędzy nimi przeprowadzone. No dobra, powiem wam. Możecie mi pozazdrościć, że mogę sobie jeździć tymi ścieżkami codziennie. Tu jest tak wspaniale. Są wyasfaltowane, równiutkie ścieżki prowadzące pomiędzy polami winnymi. Są wzgórza, którymi mało kto chodzi. Są wzgórza, którymi rzadko coś jeździ. O, teraz przejechała, tak jak mówiłem, pani, ale to bardzo rzadko się zdarza. No jest cicho, miło, piękna pogoda. No i niczego więcej człowiek nie może chcieć. Zapraszałem kolegę swojego Adama, który mieszka w Bawarii, żeby przyjechał na ten weekend i ze mną trochę pojeździł rowerem tutaj. Ma wielki samochód stuningowany na takich wąskich oponach. No i do tego samochodu na szczęście mieści się rower do bagażnika, w związku z czym namawiałem go, żeby wziął swój rower do tego bagażnika w tym pięknym samochodzie, czarnym, stuningowanym na takich wąskich oponach. I przyjechał do mnie i tu byśmy pojeździli na rowerach po tych górach, bo jeszcze tutaj nie był, nie? Ale speniał, no muszę przyznać, nie? Wykręcił się tym, że ma dużo roboty, musi siedzieć przy komputerze i tak dalej, i tak dalej. Później powiedział, że byłem na rejsie na Bałtyku i był taki sztorm, tak wiało, jejku, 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 jestem schepany, muszę posiedzieć. Także uznaję, że speniał, wystraszył się tych wzgórz i tak dalej. No cóż, przyjedzie może następnym razem. Nie ma sprawy, Adam, zapraszam następnym razem. Tu w Stuttgarcie w ogóle większość dróg prowadzi pod górę. To jest tak, że jedziesz pod górę, jak droga jest równa, to odpoczywasz, jak widzisz drogę w dół, to zaczynasz mieć wątpliwości. Jeśli teraz droga jedzie w dół, to znaczy, że zaraz będę musiał znowu wyjeżdżać pod górę. No niestety tak jest, dlatego tutaj popularne stają się rowery elektryczne, jest ich coraz więcej, o ile w innych miastach niemieckich, nie wiem, w Hamburgu, Kolonii i tak dalej, ludzie jeżdżą na normalnych rowerach w większości, o ile tu w Stuttgarcie jest boom na rowery elektryczne, co drugi rower w tej chwili na ulicy to jest elektryczny, niezależnie czy to jest dojazd do pracy, czy to jest spacerek tutaj po tych polach winnych, to rowerów elektrycznych jest dużo. No nie dziwię się. Taki rower elektryczny naprawdę umożliwia zdobycie tych gór i zrobienie sobie fajnej wycieczki bez wyzionięcia ducha.
No więc trudno było znaleźć takie miejsce, żeby nagrać film, więc znalazłem tutaj pod tą chatą. Ta chata za mną to jest po prostu taki schron. Taki schron pochodzący jeszcze, nie wiem, może z przedwojnia, nie? Chociaż chyba później wybudowany. Po prostu jest na szczycie, gdzie w razie jakby deszcz zaczął padać, się można schować. No i przeczekać ten deszcz. Jest też ławka, na której siedzę i właśnie sobie można też nagrać film. Nie wiem, czy twórcy tego, czy budowniczy tego schronu pomyśleli o tym, że to jest dobre miejsce do nagrywania filmów. No ale to jest dobre miejsce. W związku z czym nagrywam tutaj film i patrzę sobie, jak inni przyjeżdżają na rowerach. W tej chwili jechał facet w niebieskiej koszulce, a tam jedzie facet w czarnej koszulce. Zobaczymy, czy będzie jeszcze jechał facet w żółtej koszulce i w czerwonej koszulce. Jeśli tak, to uznam, że mam dzisiaj szczęście. Wycieczki rowerowe robię sobie głównie samotnie. Najpierw je sobie planuję w komputerku, później to, co zaplanowałem, wgrywam do swojego komputerka rowerowego i tam na mapie widzę, którędy mam jechać. Dlaczego tak robię? Ponieważ tu jest tak dużo dróg, po prostu jest gigantyczna ilość dróg i nie do końca wiadomo, którą drogą trzeba jechać. Staję na takim skrzyżowaniu, na jakim w tej chwili jestem. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, tutaj 5 dróg się schodzi i tak naprawdę nie wiadomo, w którą stronę jechać, dlatego lepiej sobie tą ścieżkę wcześniej zaprojektować. Taka ścieżka zaprojektowana wcześniej umożliwia dojechanie do celu. Jakiekolwiek. Kiedyś pojechaliśmy z żoną na wycieczkę i o, pani białym samochodzikiem wraca. <laughs> Widać, pojechała po piwko do sklepu. Nie, nie pojechała po piwko. Tu sklepy są zamknięte. A nie, okazało się, że to nie ta pani wraca, ponieważ to był też biały samochodzik, ale pojechał w tamtą stronę. W związku z czym to nie była wracająca pani z piwkiem, tylko był to zupełnie kto inny. Wracając do tematu. Kiedyś pojechaliśmy z żoną na wycieczkę i po prostu było to męczące. Zatrzymywaliśmy się co skrzyżowanie i zastanawialiśmy się, czy jechać w prawo, prosto i tak dalej. Tym bardziej, że jak się pojedzie źle, szczególnie pojedzie się w górę, to później trzeba w dół, to trzeba później wyjeżdżać w górę. Chcieliśmy tego uniknąć. W związku z czym postanowiłem, że każdą wycieczkę będę planował sobie w komputerze, wgrywał do komputerka tego rowerowego i trzymał się mniej więcej tej wyznaczonej drogi. I tak robię i to się sprawdza. Naprawdę ilość dróg jest kosmiczna. Jedne z drugimi się krzyżują, w prawo, w lewo, w górę, zakręcają i tak dalej. Także bez nawigacji rowerowej tak naprawdę to można jeździć tylko najpopularniejszymi drogami, a w momencie, kiedy się zjedzie gdzieś w las, gdzieś teges oweges, no to naprawdę można się zgubić i później tylko wracać po korzeniach albo jakimś tam trailem w dół, nie? A mój rower się nie nadaje do traili, nie?
No a na tym skrzyżowaniu też jest w pewnym sensie ruch. Przejechały już dwa samochody, przejechały już dwa rowery, teraz przeszli starsi państwo. Pan miał takie laski, nie laski, taki Nordic Walking, a pani śmigała obok bez żadnego oparcia o glebę dodatkowego, tylko na nogach. Jeszcze przeszło dwoje młodych ludzi, jeden gościu miał taki plecak jak ja. Tutaj z tych wzgórz winnych, na których w tej chwili się znajduję, rozpościerają się przepiękne widoki. Przepiękne widoki, widać cały Stuttgart, widać dolinę, w której leży miasto, widać wieżę telewizyjną, symbol Stuttgartu, widać pozostałe wieże, które są, widać Grabkapelę, czyli kapelę grobową, gdzie księżniczka wirtemberska została złożona przez swojego męża w XIX wieku. W tej chwili jest to taki punkt niedzielno-wypadowy i słoneczno-zachodowy, czyli w niedzielę jest tam dużo ludzi, bo sobie przyjeżdżają sobie popatrzeć, posiedzieć, no bo przynajmniej jest to jakiś punkt docelowy, no a wieczorami tam ludzie przyjeżdżają popatrzeć na zachód słońca, można zobaczyć zachód słońca nad zakładami Mercedesa. Chociaż nie wiem, czy to jest romantyczne. Oglądałem zachód słońca nad fabryką Mercedesa. Tu jest tęsknota w stronę Mercedesa, czy tęsknota w stronę zachodu słońca? Piękno Mercedesów, czy piękno zachodów słońca? No nie wiem. Nieistotne. Dużo ludzi tam jest i rzeczywiście warto sobie pojechać na zachód słońca i sobie na niego popatrzeć. No a teraz przeszli państwo z psem, pies sapał, bo mu gorąco, nic dziwnego, jest dobrze ponad 30 stopni. No a wracając do tematu, co tutaj jeszcze widać? No więc widać jeszcze miasto Fellbach, to jest takie miasto zaraz obok Stuttgartu i tak naprawdę te pola winne, które tu są, ciągną się, najpierw są w Fellbachu, a później się ciągną w Untertürkheim. Untertürkheim to jest dzielnica Stuttgartu, ta dzielnica, w której znajdują się, tak jak mówiłem, zakłady Daimlera, Mercedesa. No i miasto Fellbach i dzielnica Untertürkheim są znane z pól winnych. Są tu gigantyczne pola winne, które tak naprawdę zewsząd widać, a jak się na nie wyjedzie, tak jak ja dzisiaj to zrobiłem, to można podziwiać no, praktycznie cały Stuttgart i okolice. No nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić wszystkich tutaj do Stuttgartu. Jest naprawdę fajnie.
Ja nie wiem, Niemcy są w ogóle, według mnie, Niemcy są niedoceniane jako miasto, jako kraj turystyczny, nie? No Niemcy to samochody, teges oweges, Berlin, no może, Monachium, no może, w Hamburgu Filharmonia, no może i tak dalej, ale do Stuttgartu, na zwiedzanie Stuttgartu, po co tu przyjeżdżać, tu nie ma zabytków. O, rzeczywiście tutaj nie ma zabytków, ale miasto jest tak pięknie położone, przemysłowe miasto, które jest położone w górach, pomiędzy górami, na tych górach rośnie wino, jest pełno zieleni, płynie piękna rzeka, rzeka górska, która wcześniej przebija się przez Jurę Szwabską, a później wpływa do Stuttgartu, a później płynie i wpada do Renu w Mannheim. Czy to prawda? Chyba tak. Wszystko co piękne musi się skończyć. Kończy się też niedzielna wycieczka przez pola winne na rowerze. Spadam powoli. Jeszcze tylko popatrzę sobie na Stuttgart, popatrzę sobie na Grabkapelę, popatrzę sobie na dojrzewające wino. To przede mną, to za mną, to po prawej, to po lewej. Na drogę, o, rower mi leci. <laughs> Na drogę, na kominy Stuttgartu, na stadion, na Muzeum Mercedesa, które widać stąd. I pomyślę sobie, w fajnych okolicznościach przyrody przyszło mi mieszkać. Cieszę się. Siemanko, jadę do domu.